Hello, my little friends from YouTube. It's here Paul <laughs> and my friend Maro. Marek, przywitaj się.
Oh my god, you're so bad.
Gramy kolejny mecz z rzędu Dominion, który zamierzamy wrzucić.
Który tak naprawdę jest wcześniejszym meczem, bo to jest replay, widzicie.
Tak jest.
Ale tamten będzie wcześniej wrzucony na YouTube'a, więc taka incepcja.
Yeah.
Tu jeszcze na Akali nie mam runek.
Masz chociaż jakieś wirujące gówno, żeby sprawdzić, czy nie jesteśmy w śnie albo w tym podświadomości?
Czekaj, korkiem. Czekaj, tym zakręcę. Ups.
Upadło, więc chyba nie jesteśmy. Dobrze, dobrze. Zobaczmy. Kim ty grasz? Kim ty grasz?
Akali znowu.
Akalay, Akalay.
Ty grasz Ezrealem, nobie.
Ja gram zielonym Ezrealem.
A nie niebieskim?
Jeden. <laughs>
Tutaj wynalazłem tą zabawę, żeby wciskać recall i ludzie podłapali.
Tak, to jest S numero uno.
W każdym razie w naszym teamie gramy jeszcze z Kosiorem. Kosior, że jest nobem, to się nie odzywa do ludzi, bo jest zamknął się dzisiaj w szafie i nie wychodzi z niej. True story.
Yeah, numero uno. I oczywiście, kto chciałby wiedzieć na temat coś Dominion? Dominion jest to nowy tryb w LoLu, który jest na razie w beta teście, więc nie można grać przez non-stop.
Ale od czasu do czasu Riot, że jest świetną firmą, Herp Derp, wypuszcza nam taką możliwość pogrania trochę w ten Dominion.
Tak, jak widzicie, zasada polega na tym, że dwóch zdobywa bot, dwóch, znaczy jeden zdobywa mida po lewej stronie i dwóch leci jak najszybciej do przodu, na górę, żeby zdobyć ten punkt. No a przeciwnym teamem polega na tym, żeby przeszkodzić to. Simple, yeah, simple.
Arati Basin.
Tak zwane.
Z League of Legends, e, z World of Warcraft.
Yeah, yeah.
Ten mecz mi słabiej poszedł, bo nie miałem runek i byłem nobem i musiałem kupić Longsworda. Herp derp.
Tak, ale znowu ci się trafiła przeciwko Akali.
O, to standard taki, nigga.
Yes, yes.
Akali to bardzo fajny champion, radzę wszystkim wypróbować, bo jest dużo fanzorsów z nią.
Yes, yes. Numero uno.
Przestań mówić numero uno.
Why?
To jest numero uno.
<laughs> Because it's numero uno, yeah.
Tutaj puszujemy, e, puszujemy lane, dlatego że to jest bardzo ważne, dlatego że miniony pomagają przejmować punkty szybciej.
Tak.
Jest to istotne. Nasz top przegrał, bo tam są sami idioci.
No wzorki tak zwane, jak to ty mówisz.
Yo. Yeah, nigga.
I teraz mamy, jest, trzy na dwa, może wygramy.
Kosior przyszedł do nas randomowo.
I on zginie, yeah.
Yeah.
Teraz przejmujemy punkcik, tutaj widzę Ignite na mnie, niepotrzebny, ciekawe dlaczego w ogóle.
Bo Ashe tu idzie. Zobacz, zobacz, zobacz.
Ja no, jest numero uno.
Ta Ashe.
Holy fuck, jak ja mogłem grać Akali bez runek, to było głupie.
Yeah, you're so bad.
I know, I forgot to change it, you nigger.
Nice flash.
I prawie udało nam się to zdobyć, ale się nie... O, świetne ulti w nikogo nie trafił, bardzo dobre.
Yeah, numero uno.
Tutaj unikłem jego Q. <laughs> Przestań.
<laughs>
Unikam wszystkich ciosów, czaję się na środku.
No ale giniesz powoli. Ja tu ci lecę pomóc, a ty co?
E, ty gin.
Zobacz.
A, nie pomogłeś mi.
No, zachowałeś się like a cwel.
Useless. Useless. Zero pomocy. Oh my god, zjebałem kamerę. Zero pomocy. Ale Xin Zhao, jako że jest osiem osób na dole, to przejmują ten top razem z Shaco.
Yeah, yeah. I wygrywamy przez to.
Ta jest.
Buffy się widać pojawiły już na midzie, jedne z najważniejszych buffów w grze. Dają ci shielda, power, level, over nine thousand.
Jak wyżej wyglądasz, wy, jesteś większy, więc to jest najważniejsze.
Tak, jak widzicie, Ashe właśnie to była.
Duża Asha.
Yeah, big Ashe.
Tutaj są też takie rzeczy, które dają ci free ghosta.
Tak jest.
Bajowsko. Tutaj zabijam Malphite'a.
Prawdopodobnie. Chyba tak.
I chciałeś stilnąć to.
Zabiłeś. Nieprawda.
Dlaczego rzuciłeś to kół w gościa, który miał pięć procent?
Bo myślałem, że go nie dobijesz.
Wiadomo.
Simple, man, it's simple.
Wiadomo. Powinieneś ulti rzucić na tego Ezreala, którego... Czekaj, pokażę myszką. Tutaj, o.
Nie ma multi, cicho. Nie ma multi. Nieważne. Nie patrz tam w tamtą stronę. Tu chodziło o przejęcie punktu. Patrz, ta Ashe zginie, bo jest nobem totalnym.
A to ja i Akali zaczailiśmy się w krzakach.
Tylko że mnie zabiła Akali, a moja Akali nic nie zrobiła.
Bo ty się zabiłem Poppy.
No ale nie powstrzymałeś nawet drugiej Akali.
No jak nie zabiłem ją?
Nie?
Tak.
Nie.
Tak. R! Yeah!
It's not numero uno.
Trzy kile czy wbije? Aaaa, sosenka!
No!
Blisko było.
Ale zjebałeś, tak szczerze mówiąc.
Kosior zjebał.
No teraz Kosior zjebał, jasne. To ten Xin Zhao zjebał, zobacz, nic nie zrobił.
Ulti rzucił pod koniec walki. Facepalm.
Tak, ale ci, którzy nie wiedzą, oczywiście ulti Xina bije od procentowości H P.
Tak. Im masz więcej, tym mocniej bije, więc dobrze rzucił na koniec.
No wiadomo.
Perfect, you fucking idiot.
Oh my god.
Coś się dzieje na top.
Tak? No nie wiem.
Shaco walczy z Poppy.
O, mają questa też na top. Jeżeli go zdobędą, to nie będzie zbyt fajnie.
Aha.
Co to było? Jakiś błąd gry czy replaya?
Ty jesteś błąd gry, nigga.
Oh my god.
Ten Shaco nie żyje. I nawet nie zabił Poppy, bo jest tak słaby w tą grę.
Not really, man.
Holy moly, that's a lot of mollies.
Zabił. O nie, zdobędą questa. A może jednak nie, bo biegnie tu Braveheart Akali.
Nie. Ja tu jestem. What the fuck?
<laughs> Braveheart Akali.
Powinien rzucić ulti na nich.
Nie. Nie ma multi-cfelu, jakbyś nie zauważył.
So, you fucking suck, nigga.
Not really, dude.
Nie powinniśmy mówić nigga, bo nas zbanują na YouTubie.
Why? Nie.
Tak, tak.
Nie. Nie, nigga, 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 nigga.
Nigga, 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 nigga. I'm one hundred percent nigga.
Wrzucimy link, wrzucimy link pod, pod filmikiem, jeżeli ktoś będzie chciał usłyszeć tę piosenkę.
<laughs>
O, tu też mamy questa.
Best music ever. Padłeś, bo jesteś idiotą.
Nie, bo ten Shaco mi nie pomógł.
Holy fuck, you're so bad.
Ten Shaco mi nie pomógł.
Holy fuck, you're so bad.
Zobacz, nie bił go na, nawet. Nie bił go nawet. Nie bił go nawet. Tak, Akali przejmuje spokojnie punkt. I nikt jej nie pomaga. What the fuck?
Ani nie przeszkadza, co jest ważniejsze.
Co robi? What the fuck?
What the, what the fuck?
Dude. I chyba zdobędziemy questa.
Yeah.
I leci, leci, leci.
Nope, jednak nie.
Fuck.
Kosior jest useless.
Uh, is numero uno.
Useless. Useless. Czemu mu nie przerwał? Oh my god.
Look at him. He died.
So bad.
Oh my god.
Przegrywamy to.
No.
czterysta trzydzieści dla nas, trzysta dla nich, więc przegrywamy.
Na pewno. Zobacz, naszego buffa nie ma. Ciekawe, kto go wziął.
Hmm.
Może nikt więcej. Albo dopiero co się zrespi.
Xin, go fucking kill that Akali.
Zobacz, Xin. Oh my god.
Jakie agresywne słownictwo. Agresyw słownictwo.
Oh my god.
That Akali. Oh.
Xin Zhao? What the fuck?
Holy moly, that's a lot of mollies.
Oh my god, przejmą punkt. Ja nie wiem, co ja robiłem. Nie mam multi, nie mam nic.
Ty byłeś A F K tutaj umarłeś.
Nie umarłem tutaj wcale.
Gdzie umarłeś?
Nie wiem, gdzie umarłem. Na pewno nie tutaj.
Czy ja poszukajmy cię.
Poszukajmy. Poszukajmy. Nie widać mnie. <laughs> Jestem ninja. I'm fucking ninja, noob.
Chuj, nie wiem, gdzie umarłeś. Teraz podążamy za tobą.
Uh, not really, man. Not really. Uh, what next? Puściłem chyba ulti, tylko nie wiem na co. Przed chwilą. Chyba tam, na górę.
Eee, so useless.
Look at this fucking Ezreal. What the fuck is going on? A ten kosior, ty widziałeś, gdzie on się rekaluje?
Yeah.
<laughs> Recallował się przy samym wejściu.
So useless.
Oh my god, patrz, patrz, jak go cisnę. Widziałeś, jak go pocisnąłem, człowieku? Zobacz, jak on ucieka. <laughs> On ucieka, prawda? Jestem, który trzeci? Wow, ale...
Widzę, że kupujesz same nowe itemy, które są w Dominion wprowadzone.
No, wiadomo, człowieku.
Like a boss.
Ja zdobywam buffa. Człowieku, kosior nawet pamiętam, że mi pozwolił. Ten jest real. Oh my god, he's so bad. Ja powiedziałem, że jak cię herpa derpa biją, to ja polecę szybko zdobędę bot lane albo top.
Jej, jeden v cztery się broniłem, jestem zajebisty.
Or not. Come on! Oh my god, it's numero uno.
<laughs> Patrz, jak zabijam to Poppy. Oni nie mają szans ze mną, widziałeś? Tylko że rzucili mi exhausta. What the fuck? Ezreal, too strong. Czemu oni nie pomagają?
You suck, napisał Sheiko pewnie sam do siebie.
No wiadomo.
'Cause he's bad. Bad me. Look at that point source. He's like fucking there. Da, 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 da.
Mnie bardziej martwi to, że jest dwieście siedemdziesiąt do dwustu siedemdziesięciu i oni mają, mieli cztery punkty, a my tylko tyle. Czyli dwa.
No problem, I've got this, yo.
Jeden. Yeah, yeah. Oh my god, this Poppy is going for you. I see this. Nico, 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 Nico. <laughs> Dude, what the fuck. Yeah, ale ja przyszedłem ci pomóc, zobacz. I od razu dziś S numero uno. <laughs>
Fuck, przestań z tym numero uno.
Jestem S numero uno. Ten jest real, like Herpa Derpa. Uh, where is he? Oh my god, that guy. Czy on myśli, że naprawdę to obroni? Oh my god. Ja sobie spokojnie zdobywam punkt. Tu mi Akali pomaga. Like a cwel. Kosior ginie. Like a cwel. Co najlepsze, ja przyjąłem punkt.
Yes, we got this.
Ja przyjąłem punkt i co, Ezreal zginął, tylko że ta Poppy is so strong.
Mówiłem ci, kajtuj ją, a ty na to gonna stay in my place, 'cause I'm fucking down.
Nie, rzuciłem ulti. Zabiłem ją.
So bad.
I tak i tak ją zabiłem i punkt jest nasz. Więc cokolwiek.
Gorzej, że jak my walczyliśmy jeden v dziesięć, to nasz team kurwa ssał.
I przegrał wszystkie punkty.
No.
Oh my god, super.
Symmetry in all things.
Czy twoja postać coś mówi?
Coś tam. Pewnie powiedziała, że w stylu zabije tego Malphite'a. Herp derp, I killed
Ja poszedłem, żeby zdobyć punkty, ale ta Akalay mnie wkurwiała. Patrz, jak ją cisnę, widziałeś?
Mhm.
I'm numero uno!
Jakiś, <laughs> oh my god, so bad.
To dziwnie wygląda te przyjmowanie tego punktu.
Mhm.
Zauważ, że top non-stop nie jest zdobyty jeszcze ani razu. To jest najdziwniejsze.
Xin Zhao poszedł.
Wow.
Dobra.
Chyba, że...
Arrow, yeah!
I Poppy plus Ashe. On będzie uciekał. Co z tego, że jest dobry na te postacie? Przecież to bruiser.
Ten czas zabiłem Akali, by the way.
Wiadomo, Akali zabiła Akali.
I Malphite'a.
I Malphite.
Double kill.
Co on tam robi, ten Xin Zhao? Oh my god, zginął.
Pada, bo jest idiotą.
It's so bad.
Zamiast ulti puścić. The fuck?
Nie.
Czekaj, komentuj ty, masz myszkę, przejmij, ja pójdę odebrać telefon.
Okidoki, man. Oh my god, jego D P I w myszce. Aż się ruszać nie da. O, widzę, Marek zdobywa tutaj punkt. Kosior próbuje rozpaczliwie mu pomóc. Moje ulti gdzieś tam przeleciało obok, sfailowane. Lekko, Kosior zginął. Tutaj Ezreal, nasza Akali też zginęła. Lecimy, lecisz zdobyć punkt. Oh my god, you are so bad. Czemu nic nie robisz? Czemu nie pomagasz? To mi powiedz, bo teraz już wróciłeś.
You're fucking dumb, you fucking idiot.
Oh my.
Zobacz, double killa zdobędę, bo jestem zajebisty w tą grę.
No. Not really.
No i?
You suck.
Dobra, kontroluj ty, ty jesteś komentatorem.
Just suck. Dlaczego mam kontrolować twoje D P I? Wygląda dziwnie, człowieku, coś ruszać na nie ma.
pięć sześćset to jest normalne D P I, każdy takie ma.
Nie, ja nie mam. Zobacz, ja zdobywam punkt.
<laughs> No właśnie widzę.
<laughs>
Wychodzi ci to idealnie.
Ale patrz przynajmniej, co robi tutaj Xin Zhao. Zdobywa punkt, nie? A ja uciekłem chyba. Tak, uciekłem, zobacz. I'm so pro. And look at this. He's too so pro. Because uh, I don't even know. <laughs>
<laughs> It's so pro, it's not even funny how pro is he.
No i patrz, ma, Mala Psite teraz do niego idzie.
A on zamiast poczekać, aż Malphite wejdzie w zasięg wieżyczki, zaczyna go bić wcześniej, bo jest idiotą. Jej, Shaco zabiłem.
Chyba pop.
Nie, Shaco zabił tamtą Akali, czekaj.
Zobacz, Krabi zdobywa ich buffa.
Krobi?
Krabi.
Krobi?
A ty chyba idziesz mu przeszkodzić w tym. Patrz, i moje ulti, jeps, i oberwał, co z tego, że to nie było widać.
Chyba nie. Chyba nie trafiła.
Trafiło.
No, chyba nie.
Trafiło.
Chyba nie.
Nobisz. Zobacz, ty powinieneś tu pójść i pomóc, a nic nie robisz. Ja nie wiem.
A spójrz na top. V V jeden no problem, nigga.
Ale i przejęli, przejęli.
Nie, bo są O P.
So, whatever.
To jest najgłupsze. Nawet jak wieża, to teraz akurat jest przejęta, ale jak nawet jak jest naturalna, neutralna, whatever, to cię widać na stelcie. To jest imbalanced and it suck balls.
I przegrałeś. Good job.
Wiem, bo przez ciebie.
Ja w tym czasie poleciałem zdobyć wieżyczkę. Like a pro.
Fuck you.
Zobacz, jak Kosior ginie od Ezreala. Co z tego, że ma blinda?
Kosior jest najlepszy. Ucieka, jak gościu ma blinda, jak kończy mu się blind, to wbiega w niego. <laughs>
<laughs>
Oh my god, so bad.
Zobacz, jak Xin Zhao dalej O P.
Tamten Ezreal, zobacz, jaki dobry jest. Nie to co nasz.
Co w nim takiego dobrego? Kupił jakieś gówno totalne. Daj spokój. I że niby jest pierwszy, ja jestem trzeci. So, whatever. Mam więcej punktów niż on.
Nie masz więcej.
Cicho bądź.
Ja mam więcej.
Ja mam fajniejszy item. Attack speed plus damage.
What the fuck? To nie było moje ulti.
So bad!
To nie było moje ulti, to było ulti tamtego Ezreala. Zobacz, on jest tutaj, ono z tamtej strony przyleciało przecież. A co nie? No daj mi kliknąć. Bu, nie widzieliśmy ki killa na Ezreala, to wszystko twoja wina.
Fuck you.
Zobacz, zobacz, zobacz. I'm so pro.
<laughs> Shaco.
<laughs>
<laughs>
O, jest sześćdziesiąt dziewięć do stu sześćdziesięciu sześciu, a tutaj co? Ashe is coming for you. Hmm, not really. <laughs> Oh my god. Tak, Ali. So bad. Uleczenie oczywiście. Czy coś się na top dzieje? Tak! Zabite było! No. Nie. Patrz tutaj lepiej. Co ty robisz? Ja chcę tam patrzeć. Widzowie też chcą tam patrzeć. Patrz, zabi...
Ale daliście się zrobić, panie Shaco.
Daliście? Oh my god. He's so bad. Patrz, zdobędziecie ten punkt czy nie? Jak sądzisz?
Sądzę, że nie, dlatego że Xin Zhao nie ogarnia.
Patrz tutaj, jak ja cisnę.
No, dobrze, że bijecie najpierw tanka, później Ezreala, to było wiadomo.
No czy Ezreal pojawił się potem, nie? Hello.
O, bardzo dobre ulti!
Ej, ja nawet nie wiem, jakim cudem to nie trafiło, bo no, przecież było tak blisko. Czy ty nawet nie zabijesz jej, więc cokolwiek. Xin Zhao ci za rogi.
<laughs>
Patrz lepiej tutaj, jak ja cisnę tą Poppy. Co z tego, że nie mam many?
So bad.
Nie, ja ucieknę.
So bad.
Look at me, bitch. I'm so pro. Look at me.
No mogłeś iść tędy, były grzyby.
Nie było grzybu.
Garrison i O P.
Tylko że Poppy.
Raped.
Poppy is too strong.
You got raped.
You too, bitch.
Nigga, no, you're just bad.
You too, bitch. You too.
Ale już wygraliśmy w tym momencie, bo było czterech, tutaj nasze turety, wszystkie są nasze, wygraliśmy, jej, dziękujemy wszystkim, jesteśmy świetni w tą grę.
O, zobacz, miniony nam przyjmą. Czemu tak szybko od razu ucieka?
G G, motherfuckers. Fuckers.
Nasze logo powinno tam być w tym czasie. Krabi napisał B G, ciekawe dlaczego.
Bo przegrał.
No, ta, wiadomo.
Więcej filmików z Dominion chcecie, czy więcej z normalnych gier, bo dzisiaj nagramy też jakąś z normalnych gier trzy na trzy, czy pięć na pięć.
Yes, yes, yes. You must just click like it, like in Facebook.
Gramy trzy na trzy? Yeah. And subscribe.
And subscribe our team.
Musimy, za musimy założyć konto na Facebooku dla Dalto T V.
Yeah, i let's go to like it.
Zrobimy jakiś konkurs, żeby rozdać R P trochę.
A tak poza tym, moglibyśmy właśnie wam powiedzieć, jest nasza strona chyba. Dalto T V w końcu.
Tak, tylko że jeszcze nie gotowa. Ale będzie niedługo, jak tylko się pojawi, to zrobimy jakiś filmik o niej, żeby nie było, że to jest taka jakaś super secret for monkeys.
Yeah.
Więc tak będzie świetnie, dziękujemy wszystkim widzom, tak, bla bla bla.
Tak, tak, tylko żeby nie spalić jak ten żart o Żydach, nie?
Do zobaczenia. Tak.
<laughs>
No.